Dzisiaj spróbujemy taką oto przekąskę. Jest to właśnie taki mini Landjäger, czy jakoś tak to się czyta. To jest taka właśnie półsuszona, jakby taka kwadratowa kiełbaska. Ona jest tutaj taka popularna. I ona pochodzi właśnie ze Szwajcarii, południowych Niemczech, Austrii, południowego Tyrolu i tych okolic, nie? I to jest mięso, chyba powinno być właśnie wołowe, tak jak tutaj. To jest wersja mini, bo one są ogólnie większe, w takich workach, nieraz je widziałem w sklepach. Nigdy tego nie jadłem, ale na to się skusiłem, na tą małą wersję, bo to jest na ostro. Zapłaciłem za to w Coopie gdzieś chyba 4 franki, jak dobrze pamiętam. I mnie to bardzo ciekawi właśnie, jak ta kiełbasa będzie smakowała, bo ja jestem wymagający, jeśli chodzi o kiełbasę, bo jestem Polakiem, nie? Wychowałem się na dobrych domowych kiełbasach. Także wspominałem? Nie. Landjäger to oznacza łowca ziemi, coś takiego. Kiedyś to ludzie używali jako przekąska mięsna w wędrówkach, podróżach. Dobrze, tak ona wygląda, taka kwadratowa, taka kanciasta jak z Minecrafta kiełba by była. Pachnie, pachnie nawet zachęcająco. Może sceneria tu nie pasuje, bo powinna być to teraz wędrówka w górach czy coś takiego, ale nie ma na to czasu, jest późno i w ogóle. No takie pomielone mięso, nie? Pierwsze wrażenie jest bardzo fajne. Chyba dobrze, że zacząłem pierwszy raz w życiu od tej wersji paprykowej, niby ostrej. Wiadomo, to nie jest ostre, ale ten taki nutka tej papryczki jest tu wyczuwalna, co czyni tą kiełbasę smaczniejszą. Jak na zagraniczną kiełbę tutejszą, o tak, taka przekąska to jest taki odpowiednik w podróży naszych kabanosów, nie? Dobre. Nie jest to tylko takie zwykłe salami upchnięte w kiszkę czy coś w tym stylu. Chociaż delikatnie może to przypominać, bo to jest takie suszone czy coś w tym stylu. To jest całkiem inny produkt, nie ma co porównywać do takiej naszej polskiej, takiej swojskiej kiełbasy, jak to na weselach się je. To to jest całkiem co innego, nie? Ale oto spoko jest. Mi to smakuje. Jak widzicie w sklepach takie produkty, czy podobne, Landjäger, polecam spróbować. Bardzo pożywna przekąska na jakąś podróż. Mega. Cześć.